Tak jak powiedziałem, tak zrobiłem. Przeszliśmy na tę stronę, to jest ta frontowa strona tego budynku. No jak czytamy na stronie, zakończyło się czteroletni okres przebudowy tego obiektu. Wydaje mi się, że tam były jakieś poślizgi. Pierwotnie na planszach było napisane 2016-20. No, dzięki Bogu mamy maj 2022 roku. No ale obiekt wygląda bardzo ładnie, tu jest schludnie. Ten cały podziemny budynek ma mieć 2,5 tysiąca metrów kwadratowych sal i pomieszczeń i będą tam ścieżki edukacyjne, będzie można przeżyć różne rzeczy, jak na przykład lot w kosmos czy trzęsienie ziemi, jak czytamy. No i cóż, data otwarcia oficjalnego jeszcze nie jest podana, dlatego też jej podać nie mogę, ale właśnie zorientowałem się, że właśnie ta wieża, która tutaj wystaje, to jest właśnie platforma, gdzie ona jest? Tu, tu, tu. Muszę trafić palcem, o, trafiłem właśnie. Ta wieża to jest wieża taka panoramiczna, widokowa. No i całość, jak widzicie, tutaj jeszcze są te koparki tam przy naszym poczciwym starym w pomniku Kopernika. Ale pięknie planetarium wygląda. No na pewno trzeba będzie tutaj sobie wpaść, przyjść. Niestety nie ma tu już żadnych tablic informacyjnych, z których mógłbym coś Wam zacytować, a na stronie też jest bardzo skąpo powiedziane. Po prostu otwarcie wkrótce. No to tym sposobem nie pamiętam, ile tych filmów o przebudowie planetarium zdążyłem zrobić, a nawet nie pamiętam, czy wszystkie opublikowałem, bo <laughs> obawiam się, że kiedyś tutaj byłem i coś nakręciłem, a potem nie wrzuciłem w ogóle na kanał. Coś strasznego. Ale tym sposobem wydaje mi się, że kończę tą moją serię związaną z przebudową, ale jeżeli się uda, to może coś nakręcę związanego już z samym funkcjonowaniem. Jak ktoś mnie łaskawie zaprosi na premierę, to bardzo, bardzo chętnie. No, zobaczcie, jak to jeszcze ładnie wygląda. Te stawiki, które tutaj były, o, one są uregulowane teraz. I bardzo fajne. Pamiętam, że tutaj byłem, jak to było jedno wielkie błoto. I grzęzłem w tym błocie, właziłem na te różne takie hałdy i wzgórki gliny, a teraz już nie muszę. Pięknie. Także cóż, No jak to zwykle żegnam, dziękuję za uwagę w naszym małym National Geographicu na temat tego pięknego, nowego obiektu, który właśnie mamy zasłonięty drzewem, czyli na temat planetarium Śląskiego po przebudowie. Do widzenia.